Bartolo Longo, ludyna, jaka świadomo obrała temriawu. okultyzm, spirytyzm, sataneński rytuale. Win był świaszczennikom satany, tak nazywał sebe sam. I odno poczuł zapytania, jakie zmieniło w Kto tebe wratuje Cebulo nechuczne objawlenia nie czudo, a ty chazuśtricz z Rosariem, molytwoju, jaką win kiedyś zneważał. Z kolisznioho worocha cerkwy, win staw ludynoju, szczo zbudowala santuarii u Pompejach, widdala życie u Bochem i prywela tysiące czy do Bocha przez Mariju. Cena to Ce realna historia. Dinia i radykalnego nawernynia. Wit świadczennika Satany do apostola Rozariu. Kniżka, jaka pokazuje, nie maje takoj temriawy, z jakoj Bóg nie może wywesty.